Cześć, witam Was serdecznie. Chciałam Was dzisiaj zaprosić na krótkie wideo, w którym opowiem, jak zarabia się w doTERRA, ile zarabia się i w jaki sposób są te prowizje wypłacane. Nie będę używała do tego żadnej prezentacji, bo chcę Wam po prostu wytłumaczyć tą ideę. Myślę, że prezentacji w internecie możecie znaleźć masę z planem kompensacyjnym, który jest skomplikowany. Więc przede wszystkim w doTERRA zarabia się lepiej i szybciej niż w tradycyjnym biznesie i na etacie. Ja pracowałam w biznesie, miałam swoją firmę przez 15 lat, zanim zaczęłam działać z doTERRA. I te wynagrodzenia i również koszty, zarówno finansowe, jak i życiowe, są dużo mniejsze, więc po prostu ten biznes szybciej przynosi efekty. W 2-3 lata już możecie wypracować przychody pasywne, które pozwolą na bardzo komfortowe życie i nawet zdecydować się, czy chcecie dalej pracować, czy nie. Ja zdecydowałam się, że dalej chcę pracować i budować jeszcze bardziej komfortowe życie dla siebie i moich bliskich. Podwyżkę tutaj dostajesz od siebie, czyli sama decydujesz o tym, czy te pieniądze Ci się należą, ale musisz oczywiście na nie zapracować. To nie jest tak, że ta podwyżka wpada nam jakby znikąd. My musimy wypracować same tą podwyżkę, ale my o tym decydujemy. Skąd biorą się pieniądze w doTERRA? Wiele osób, nie rozumiejąc marketingu sieciowego, boi się tego systemu, dlatego że nie rozumie, skąd biorą się tutaj pieniądze. Pieniądze biorą się ze sprzedaży produktów, które klientki kupują z własnej nieprzymuszonej woli. Tutaj nikt nikogo nie zmusza do tego, żeby kupić jakikolwiek produkt. I z tego comiesięcznego i cotygodniowego zakupu klientek system, który jest do tego obliczenia stworzony, oblicza, ile nam należy się prowizji. Dzięki linkom polecającym ten system dokładnie wie, kto komu polecił produkty i z jakiego linku został zrobiony zakup i dlatego jest w stanie nam te prowizje wypłacić. I ponad 43% takiego produktu, ceny tego produktu jest przeznaczone na prowizję. Bardziej szczegółowo tłumaczymy to Wam na szkoleniach. To nie jest tak istotne w tym momencie, istotna jest ta kwota, tak, że ta część, tak, że to 43%. Pozostała część jest przeznaczona na produkcję, marketing, na biura, na transport, na utrzymanie fabryk i destylarni. Także to nie jest żadna tajemnica i nie jest to żadna alchemia, tylko po prostu biorą się te pieniądze z produktów sprzedanych. I również wynagrodzenie osób, które pozyskują te olejki, jest w cenie tej buteleczki. My również uczymy się optymalizować tą prowizję, bo my wiemy dokładnie, jak doTERRA, jaki ma system wypłacania tych prowizji, więc my umiemy tak dopasować nasze obroty w danym miesiącu, tak dopasować strukturę tych obrotów, żeby prowizja wygenerowana była jak największa. Tego też uczymy na szkoleniach naszego zespołu. W czasie tych 4 lat, które właśnie minęły mojej współpracy z doTERRA, W moim zespole pojawiło się 13 tysięcy klientek, także jest to cała masa osób, które kupują olejki regularnie. Mamy retencję 50%, czyli co druga klientka robi zakupy co miesiąc, więc tego naprawdę jest bardzo dużo i miesięcznie te zakupy osiągają 2,5 miliona złotych, tak? Czyli te klientki kupują na taką kwotę miesięcznie olejków eterycznych i różnych produktów z olejkami. Także jest to naprawdę bardzo potężny biznes i on się rozwija, a jesteśmy tak naprawdę na samym początku, bo w Polsce jest jeszcze bardzo dużo domów, w których olejków nie ma i nikt o nich nie słyszał. Więc jak wygląda ta wypłata prowizji? Każda z nas otrzymuje prowizję za zakupy klientek do 7 pokoleń, czyli klientki polecają sobie kolejnym osobom, polecają olejki kolejnym osobom, te osoby polecają kolejnym osobom i te osoby, które założą konta z kolejnych linków polecających przez 7 pokoleń my jesteśmy za to wynagradzane. Dostajemy, na początku może wyjaśnię prowizję Fast Start, która pozwala uruchomić biznes już w tydzień. Ponieważ jeżeli ktoś z Waszego polecenia kupi olejki eteryczne albo produkty z olejkami doTERRA, otrzymuje od doTERRA 20%, znaczy Wy otrzymujecie od doTERRA 20% prowizji z ceny zakupu netto. Czyli na Wasze konto w doTERRA wpłynie 20% tego zakupu. Jeśli ta kolejna osoba poleci olejki, to na Wasze konto wpłynie 10%, a na konto tej osoby 20%, tak? Czyli Wy będziecie również wynagrodzone, jeśli Wasze klientki będą polecały te olejki. I w trzecim pokoleniu, jeśli kolejna osoba poleci, to adekwatnie Wy dostaniecie 5% z tego zakupu, Wasza klientka dostanie 10%, a osoba, która poleciła 20%. Czyli te trzy pokolenia są w ten sposób wynagradzane. Pozostałe prowizje są, ta prowizja jest wypłacana raz w tygodniu, w środę. Pozostałe prowizje są wypłacane raz w miesiącu i jest to prowizja Unilevel. Ona już dotyczy zakupów, które są dokonane po 60 dniach od rejestracji. Wiem, że to na razie jest bardzo skomplikowane, ale z czasem jesteśmy w stanie wszystko to Wam wytłumaczyć. Chodzi mi tylko o ideę, żebyście rozumiały, że na początek dostajemy trochę więcej, żeby móc rozkręcić biznes, a później te prowizje są mniejsze jednostkowo, ale globalnie są dużo większe. I dodatkowo oczywiście doTERRA wypłaca również różnego rodzaju premie, bonusy za osiągnięcie pewnego poziomu sprzedaży. I ten pierwszy bonus, który może już wynosić 450 euro, dodatkowej prowizji, oprócz tej, którą otrzymujecie z tych prowizji, które przed chwilą wymieniłam, możecie już dostać po 6 miesiącach pracy, kiedy Wasza ranga jest około w okolicy premier. Ja tu tak posługuję się tymi rangami, to chodzi bardziej o poziom sprzedaży, ona się tak po prostu nazywa.
I te prowizje się sumują z poprzednimi i sama jesteś w stanie decydować, czy chcesz osiągnąć jeszcze dodatkową prowizję. Potem są kolejne prowizje, 700 euro, potem można dostać nawet kilka, kilkanaście tysięcy euro miesięcznej prowizji za osiągnięcie pewnego poziomu w sprzedaży olejków i produktów z olejkami doTERRA. Dodatkowo jeszcze jest prowizja za wygląd struktury, to się nazywa Power of Three, to jest dodatkowe 42 lub 220 lub 1200 euro. Wy decydujecie o tym po prostu, jak ułożyć tą strukturę, żeby osiągnąć konkretną prowizję. Także mamy tutaj bardzo duże pole do popisu i możemy sobie same decydować o tym, jaka prowizja do nas wpadnie w danym miesiącu. To wszystko jest oczywiście zależne od poziomu sprzedaży, czyli od poziomu zakupów naszych klientek, bo znowu my nie sprzedajemy, my tak naprawdę edukujemy o olejkach, udostępniamy swój link, przez który klientki nasze mogą kupić olejki w sklepie doTERRA, nie w sklepie żadnego sprzedawcy Allegro czy sprzedawcy internetowego, tylko w sklepie doTERRA, gdzie mają najlepsze ceny i gwarancję zwrotu, jeśli stwierdzą, że taki zapach Green Mandarin na przykład nie podoba im się, mogą zwrócić ten olejek nawet otwarty i dostaną, za otwarty dostaną do 90% zwroty ceny, a za nieotwarty 100% ceny olejku, za który kupiły. I nie ma tego u internetowych sprzedawców, jest to tylko w sklepie doTERRA, więc od razu mówię, że nie ma sensu szukać sprzedawców i oni też nie dadzą Wam nigdy lepszej ceny, bo w doTERRA dostaniecie po prostu ceny hurtowe nawet przy zakupie jednego olejku. Więc tak wygląda ten system. Więc możesz też, co jest fantastyczne, ja uważam, że dla mnie też jest bardzo motywujące i dla moich osób, z którymi ja współpracuję, jest bardzo motywujące, że możesz również zarabiać więcej niż osoba, która do tego biznesu Cię zaprosiła. I tak jest na przykład w moim przypadku, kiedy ja zarabiam dużo więcej niż osoby, które są w strukturze nade mną. A tego często ludzie nie lubią, tak? Mówią, nie chcę pracować na kogoś. Wy tu nie pracujecie na kogoś. Pracujemy tylko i wyłącznie na siebie samą i patrzymy na to, co my jesteśmy w stanie wygenerować. Oczywiście są osoby nad nami, będą miały z tego jakąś korzyść, ale i tak nasza korzyść będzie dużo, dużo większa. Zresztą w doTERRA, jeżeli pracujecie z osobą, z liderką, która jest zaangażowana, dostajecie dużo wsparcia, dostajecie też bardzo dużo różnych dodatkowych motywacyjnych programów, promocji, które są finansowane przez tą liderkę, więc zachęcam Was do tego, żeby znaleźć sobie osobę, która będzie Was w tym wspierać najbardziej odpowiedzialnie.
Ten system po prostu premiuje osoby najbardziej zaangażowane i bardzo jest sprawiedliwy w mojej ocenie. Zupełnie odwrotnie niż system, który do tej pory znałam, zatrudniania na umowę o pracę i bycia i pracodawcą. Pracownikiem nigdy nie byłam, ale mogę sobie wyobrazić, że nie jest to przyjemne. I kodeks pracy nie do końca spełnia marzenia wszystkich pracowników. Więc naprawdę na każdą kieszeń daje doTERRA możliwości rozwoju, dlatego że planem doTERRY jest to, żeby olejki znalazły się w każdym domu, więc każdy może sobie kupić 1, 2, 3 olejki albo mini buteleczkę, więc nie ma tutaj ograniczeń finansowych i niedługo <laughs> olejki będą w każdym domu, tak jak teraz są smartfony i samochody osobowe. To będzie taki standard, bo tak rozwija się też rynek i widzimy ten trend, który poszukiwania naturalnych metod wspierania zdrowia i wspierania swojego dobrostanu istnieje. Moją misją jest pomaganie kobietom w naprawdę uzyskiwaniu dużych zarobków, większych niż przeciętnie, takich na poziomie europejskim, bardzo komfortowego życia, pełnej niezależności czasowej, życiowej i finansowej. Jeśli chcesz do mnie dołączyć, zapraszam Cię serdecznie. Ja w doTERRA już swój pierwszy milion zarobiłam i teraz czekam na to, żeby pomóc Tobie. Zapraszam Cię do kontaktu, jeśli będziesz chciała do mnie napisać. Pisz na eliza.nowosielska@gmail.com. Ten kontakt będzie w opisie tego filmiku, także go bez problemu znajdziesz. I nie czekaj, bo czas płynie, a tak naprawdę pierwsze miesiące są najbardziej się wydłużają, więc możesz już wiosną mieć, za kilka miesięcy możesz mieć działający fajnie biznes z fajnymi przychodami, a ja mogę w ciągu miesiąca jednego przeszkolić tylko 4 nowe osoby, ponieważ chcę im poświęcić bardzo dużo czasu. Więc jeśli jesteś zainteresowana, żeby spróbować, kiedy nie ponosisz żadnego ryzyka, to zapraszam Cię serdecznie do mojego zespołu. Możemy działać razem. Ja z przyjemnością wprowadzę Cię w ten biznes, w którym jest pachnący biznes, w którym zarabiamy fajne pieniądze i jest on na bardzo fajnych biznesowych, solidnych podstawach zbudowany. Także dziękuję Ci bardzo, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia niedługo.